Dzień dobry, Skorpiony. Witam w horoskopie na październik 2020. Odniosę Was tu też również do wstępu, tak jak dla wszystkich zodiaków, jeżeli chodzi o energię tego miesiąca. A teraz już zaczynamy. Rozpoczynamy od kobiet. Muszę powiedzieć, kobietki, skorpionice, że nie mogłam utrzymać talii w ręku. Po prostu karty kombinowały, wypadały, cała talia się burzyła. U panów już tak nie było, natomiast tutaj, no, energetycznie zobaczymy, co karty pokażą dla Was na miesiąc październik. Zobaczmy. Jeśli macie przebudzenie, olśnienie, <clears throat> odrodzenie wchodzi, to już po prostu pewne energie z września oczywiście przechodzą i będą tutaj na październik cały czas krążyły. Być może, słuchajcie, przeskok nowiu i nowy rok numerologiczny też już automatycznie dał Wam taką inną energię i spojrzenie. I słuchajcie, no do tej pory tak troszeczkę tutaj pokazuję, co odchodzi mniej więcej, no to odchodzi taki okres, wiecie co, poranienia, dużo emocji, może zrozumienia, że w emocjach musicie się kierować czymś innym, bo pewne schematy działań, na przykład zachowań do tej pory nie działały u Was, jeżeli chodzi o emocje. Być może z drugiej strony wiele z Was przejrzało trochę na oczy i zobaczyło rzeczy w zupełnie innym świetle, swoją sytuację, swoją pozycję, pozycję na przykład swojego związku, to kogo kochacie, kto Was kocha, jak wyglądają relacje, czy one mają jakąś drogę rozwoju, czy też nie bardzo, czy trzeba tutaj albo mówię, zmienić schemat, albo odstąpić jak gdyby, tak? No tutaj jest weryfikacja emocji wchodzi mocno i waszego całego życia takiego uczuciowego. Słuchajcie, to co będzie tak, no niektórych właściwie powiem Wam, że tak w pierwszej dekadzie października możecie mieć jeszcze różne trudne, takie emocjonalne doznania. Może tak. Natomiast pewne rzeczy, mówię, będą się kończyć. No i teraz tak, właściwie większość czasu w tym październiku to będziecie się skupiały tutaj na szukaniu nowej drogi, nowej ścieżki dla siebie, nowych rozwiązań. I bo macie totalne poczucie braku, jeżeli chodzi właśnie o emocje. Czy będziecie mieć, tak, kobiety, moje drogie? Bo tutaj coś nie gra. Coś nie gra w emocjach, coś nie gra w uczuciach, coś nie jest tak, jakbyście chciały, jak zakładałyście, jak planowałyście sobie. Tutaj pewne rzeczy wymykają się Wam spod kontroli. Na inne pewne, mówię, rzeczy też i schematy nie działają, które były do tej pory. Będzie tutaj jak gdyby trzeba spojrzeć na sprawy też zupełnie, zupełnie inaczej. Być może odpuścić pewne rzeczy, być może uspokoić się też, bo no niektóre z Was strasznie bronią czegoś, co nie jest rozwojowe, co nie jest już dla Was dobre, lub przytrzymujecie się przy kimś lub kogoś, gdzie na przykład ta relacja w ogóle już nie ma sensu. To jest jedna sprawa. Druga sprawa to jest to, że niektóre z Was bronią się tak bardzo przed zranieniem i tak naprawdę z jednej strony się bronią, z drugiej strony tak nie robią nic, by było inaczej, by były zmiany. Więc ciągle gdyby jesteście ranione, bo ciągle przyciągacie taką energię, bo jesteście ciągle jakby upewniacie się podświadome same, że no w zasadzie tylko jakiś negatyw Was spotka w tej kwestii. Ciągle coś podejrzewacie, ciągle coś wy wiecie lepiej, czy odczuwacie lepiej. Dla niektórych no jest to prawdą, zgodne z prawdą, bo widzę tutaj takie historie, natomiast niektóre z Was biorą coś na wyrost. Ale cały czas dostajecie te negatywne zwroty, bo nie potraficie zmienić własnych schematów. Nie potraficie wyjść poza tą sferę swojej też kontroli emocji. Tak? I tutaj nie zgadzacie się z tym. Oczywiście podświadomie się nie zgadzacie, ale z drugiej strony nie robicie nic, by to zmienić.
Co jeszcze w tym październiku? No macie, no niektóre, w ogóle macie bardzo dużo emocjonalności. To jest ten po prostu, no jako też na znak wodny tutaj przystoi, no to tutaj te emocje krążą bardzo, bardzo obficie w tym październiku. Słuchajcie, część z Was będzie musiało dokonać wyboru. Że nie będzie musiało, no źle powiedziałam, no, część z Was dokona tego wyboru, część z Was będzie się zastanawiało nad tym, część z Was może sytuacja zmusi, natomiast co zrobicie, to wiadomo, że wasza wola, natomiast jest tu pokazane, są takie sprawy, że niektóre z Was muszą podjąć wybór, jeżeli chodzi o Waszych, nie wiem, mężów, partnerów, ukochanych, tak, czy jak zwał, tak zwał. Dlaczego? Dlatego, że pewne prawdy tu wyjdą na jaw, pewne rzeczy w ogóle wy przestaniecie się jak gdyby też oszukiwać lub jest nawołanie do tego, byście się przestały oszukiwać wreszcie, spojrzały właśnie z otwartymi oczami, tak realnie bardzo, nieoderwane od rzeczywistości, od tego, co sobie wymyśliłyście, tylko od tego, co macie faktycznie. Część z Was, kochane, no będzie tutaj, będzie tu wybierało drogę rozejścia się, drogę rozwodów, drogę tak, po prostu formalnych tutaj, formalnego zakończenia sprawy, bo pewne rzeczy już u niektórych, czy pewne relacje tak naprawdę są w takim zawieszeniu już, one są już tak stagnacyjne, że tu się już więcej na przykład u niektórych nie da zrobić. Więc takie tutaj są energie. Fakt, u części też tutaj jak gdyby kończy się też jakaś karma, jakieś odrabianie karmy, jeżeli chodzi o partnerstwa, jeżeli chodzi o relacje. U części z Was, co już miałyście zrobić, czy miało Was spotkać z tym człowiekiem, to już jak gdyby jest na końcówce. To już się kończy, słuchajcie. I tutaj kwestia tego też, co niektóre z Was zadecydują. Część z Was, jeżeli chodzi tutaj właśnie o energię relacji, no część będzie tu, ja tu też widzę, część będzie tutaj chciała odbudowywać jakieś rzeczy, chociaż tak nie do końca potraficie, bo to takie jest niezgodne z tym waszym, taką osobowością, taką, wiecie, charakterem i tutaj będzie Wam bardzo, bardzo ciężko, ale niektóre po prostu zawalczą tu, tak? Zawalczą jeszcze. Niektóre w ogóle przyjmą pozycję obronną totalnie do partnera.
I mówię, pójdą też swoją drogą lub pomyślą już o tym, że to już może czas, że już trzeba skończyć pewne rzeczy. To wszystko Wam się też przełoży, moje drogie, tutaj też w ogóle na sprawy też zawodowe. Sprawy zawodowe, sprawy zdrowotne, bo powiem Wam tu, że tak będziecie w październiku pochłonięte tą emocjonalnością, tymi uczuciami, będziecie tak zagłębione, niektóre z Was będą żyły jak w takiej matni, jak w takiej nie wiadomo, no, wiecie, będziecie tak oderwane od rzeczywistości, będziecie tak błądzić tutaj po prostu myślami, w tych emocjach i tak się na tym skupiać, że po prostu gdzieś sprawy zawodowe, finansowe będą Wam totalnie gdzieś tam umykać, zejdą zupełnie na drugi plan. Nawet oczywiście no, niektórych mogą tutaj przeszkadzać, więc też uważajcie, bo będziecie bardzo emocjonalne też w pracy, wiecie, możecie być roztargnione, uważać na popełniane błędy, możecie być smutne, możecie tutaj w tej pracy, no ktoś może Wam zarzucić, że nie jesteście profesjonalne, dlatego że pokazujecie jakieś tam emocje, bo tych emocji faktycznie będzie dużo i możecie nie dawać rady, co niektóre z utrzymaniem dystansu, tak? Więc tutaj też dobrze weryfikujcie, wiecie co można w domu, co można w pracy i z kim, i kogo, i jak. No, u niektórych z Was też no, będziecie mieć tu jakichś powierników też, będą jakieś tu osoby wspierające, jacyś przyjaciele, jakieś kobiety też, które wesprą Was jakimś empatyczne, więc macie tutaj też wsparcie i z tego skorzystajcie. Nawet w pracy jakieś tam zrozumienie, więc okej. No mówię, te sytuacje tutaj no też zdrowotnie jakoś no odbiją się siłą rzeczy i mówię, będziecie trochę no psychicznie oderwane, zmęczone, takie wiecie, nie do końca tutaj osadzone w rzeczywistości. Będziecie starały się tutaj rozważać różne rzeczy, mówię, podejmować decyzje i te decyzje będą Was bardzo obciążały też fizycznie, mogą być nerwobóle, bóle głowy, mogą się odzywać jakieś stare dolegliwości lub zupełnie nowe, gdzie Was zaskoczą, będziecie przemęczone, będziecie potrzebowały odpoczynku, bo po prostu nadmiar tych emocji no będzie Was osłabiał, tak? Więc tutaj, słuchajcie, uważajcie na siebie, nie dajcie się tak bardzo tutaj też pochłonąć temu. Bądźcie jednak też sprawiedliwe. Po pierwsze w tym, co czujecie, w tym, co zastałyście, czy jest w rzeczywistości i w tym, co być może myślicie, że będzie. Weryfikujcie też wszystko dokładnie, mądrze. Zróbcie sobie też bilans zysków i strat na każdym poziomie. Na pewno Wam to pomoże. Więc słuchajcie, ja Wam życzę, kobietki, siły, bo miesiąc pokazuje się niełatwy. No muszę to powiedzieć, niełatwy. Z drugiej strony też, słuchajcie, no musi, znowu źle, nie tak. Dobrze byłoby zaakceptować i zrozumieć, bo to jednak są karmiczne sprawy. Więc to jest spłacanie jakichś długów. Na pewno wiecie, jak to wygląda. I niepotrzebne są, słuchajcie, pytania, dlaczego ja, dlaczego mi, co ja takiego zrobiłam, a gdzie popełniłam błąd i w ogóle, że wszyscy są, czy ci, co są zajęci, są tacy niedobrzy. Nie o to w tym chodzi. Wiecie dobrze, że dusze umawiają się wcześniej na pewien scenariusz. Niekoniecznie on jest miły, więc trzeba tutaj pewne rzeczy przejść, pewne rzeczy dokończyć. Pewne relacje są na jakąś daną chwilę, pewne relacje są po to, by się czegoś nauczyć, pewne relacje są po to, by pojawiły się nowe dusze, by wykonać jakieś zadanie, by się rozwijać. Także tutaj też proszę Was, moje drogie, byście w tą stronę też się troszeczkę pokierowały, byście nie zapadały się tak bardzo, tak? W tej emocjonalności. Wy macie w sobie dużo siły, Wy sobie poradzicie. Ten miesiąc po prostu może być takim miesiącem osłabiającym Wam trochę, jeżeli chodzi o te emocje i wykańczającym, tak? Natomiast pamiętajcie, że nie ma tego złego, co by na dobre nie wyszło i jak zamykają się jedne drzwi, otwierają się drzwi następne. I w większości, oczywiście też dzięki naszej mądrości i doświadczeniu, okazują się lepszym niż to, co było, tak? Dobrze, trzymajcie się, kochane. Życzę wytrwałości, siły, dbajcie o siebie przede wszystkim. Dziękuję bardzo. No takie historie mi się dzisiaj pokazały akurat na ten październik dla Pań, panowie, zapraszam teraz panów skorpionów. Co dla nich w październiku? No tutaj panowie macie tak, że będzie ważna, czy jest ważna kobieta, która jest przy Was. I kwestia tego, że żeby dobrze postępować, <laughs> żeby dobrze, mądrze postępować, też dla własnego też tutaj dobra, dla osiągnięcia dobrych, że tak powiem, wyników, dlatego że niektórzy z Was po prostu muszą poszukać też troszeczkę innych schematów niż do tej pory, na przykład w relacjach były. Muszą troszeczkę tutaj zmienić też swoje jakieś takie skostniałe, słuchajcie, schematy, dlatego że, słuchajcie, tak zwane każde rozdanie jest inne, wiecie, i trzeba zastosować nieraz po prostu inne metody. I te, które działały na przykład przy jakiejś jednej partnerce poprzedniej i fajnie to jakoś tam wychodziło, czy według Was było dobre, niekoniecznie sprawdza się przy innej pani. Więc tutaj też pomyślcie dobrze, bo potrzebna jest Wam ta kobieta i ta kobieta widać jest dla Was odpowiednia i dobra. Natomiast musicie tutaj popracować nad tymi swoimi schematami i nad tą swoją ścieżką, Waszą wspólną ścieżką, żeby to była Wasza wspólna ścieżka, żeby była ona odpowiednia i była po prostu jak gdyby rozwojowa, tak? Rozwojowa. I teraz tak, część też widzę panów skorpionów będzie musiało pomóc też swoim mamom w różnych kwestiach. Czasami są to kwestie wsparcia finansowe lub będą musieli pomóc w takich sprawach, wiecie, różnych takich typowo codziennych, materialnych. I teraz tak, część też panów z kolei otrzyma pomoc od na przykład swoich rodziców, tak, jakieś też wsparcie. Dodatkowo, słuchajcie, część z Was, i tu też jest pokazane, ma przełożoną kobietę, czyli szefową. I po prostu jest pokazane, że będzie nakładała na Was jakieś obowiązki coraz bardziej, coraz bardziej, a Wy będziecie się troszeczkę wycofywać, nie będzie pasowało Wam to. Będzie Was to lub albo zbytnio obarczało, albo po prostu będzie to dla Was miało jakiś inny wymiar i ten drugi taki wymiar, podtekst nie będzie Wam się za bardzo podobał. I teraz tak, no ciekawe tu się historie układają, powiem Wam szczerze. Niektórym panom no, układa się po prostu też romans w pracy, tak? Niektórym z kolei zakończenie romansu. Więc mamy część panów, których się gdzieś tam rozpocznie jakiś romans, a <laughs> część po prostu będzie kończyło dany romans w pracy. Takie są tu właśnie sytuacje. Jeszcze co mam? Mam taką informację, że panowie, którzy są w stałych jakichś tam związkach czy relacjach, to tutaj będzie bardzo fajnie się też u niektórych działo i będą takie właśnie nowe możliwości. Nowe możliwości, które będą dla Was właściwie niespodziewane. U niektórych będą to informacje o tym, że powiększy Wam się rodzina lub że zostaniecie ojcami, więc też to są takie fajne tutaj sytuacje. U niektórych po prostu, jak nie wiem, grom z jasnego nieba spadnie, zakochanie, też są takie tutaj historie. Takie, wiecie, od pierwszego wejrzenia. Jak Was coś tam fajnie przyłoży w tym październiku. I super. Niektórzy z Was będą, słuchajcie, w takiej energii, w której będziecie się w ogóle podobać, będziecie zwracać na siebie uwagę, będziecie atrakcyjni, będziecie taką energią pałać bardzo, wiecie, z jednej strony takiej urokliwości, a z drugiej strony takiego, będziecie bardzo interesować sobą, swoją osobowością, wiecie, tak, swoją emocjonalnością, inteligencją taką emocjonalną, więc tu bardzo, bardzo fajnie. Będziecie tak, jakby płeć przeciwna będzie widziała w Was taki fajny materiał na partnera, bardzo ciekawy, bardzo taki, wiecie, kuszący i taki, no, taki fajny, żeby go przygarnąć, żeby go mieć, tak? Więc tutaj takie są historie. To nawet mogą być tu i nawet nie jedna kobieta, i dwie, i więcej też jest. No, panowie Skorpiony, no będziecie mieć powodzenie w tym październiku. Z tego, co widzę, tylko mówię mądrze tutaj też wybierać, nie bawić się tutaj też uczuciami, bo tu są niektóre takie właśnie igraszkowe, że tak powiem, energie. No okej. U niektórych panów w pracy też będą sytuacje, w którym będziecie musieli podjąć decyzję. Podejmujcie je nie pod wpływem chwili, pod wpływem przemyśleń.